Pierwsza sprawa, zgoda nie zawsze buduje. Polska odzyskała niepodległość w osiemnastym roku, dlatego że była niezgoda i była silna polaryzacja na dwa obozy, które się bardzo wzajemnie zwalczały. Zgoda w błędzie jest tragedią i właśnie z tą tragedią mamy dzisiaj do czynienia w Polsce. Następna sprawa, proszę Państwa, to jest to, że ja dochodzę do wniosku po tym, co wysłuchałem, bo Państwo się tak naprawdę nie różnią między sobą, że Polska, sensem istnienia Polski jest antyrosyjskość. Walka z Rosją, permanentna walka z Rosją, bycie państwem frontowym samodzielnie bądź wspólnie z Ukrainą. Gdzie tutaj jest mowa o tym, żeby dochodzić do jakiegoś porozumienia międzynarodowego, do normalnych stosunków z jednak takim mocarstwem, jakim jest Rosja. Zamiast tego mamy podkopywanie przez Amerykę, a my się do tego przyłączamy.
I trzecie pytanie, proszę bardzo.
I ostatnia, ostatnia sprawa, to znaczy tutaj muszę jeszcze dodać do tego, że Stany Zjednoczone nie mają mandatu ani moralnego, ani prawnego na pouczanie kogokolwiek po tym, co robiły w przeciągu ostatnich dwudziestu lat. Nie będę rozwijał tematu, nie ma czasu. I ostatnia sprawa, tutaj się zgadzam z niektórymi przedmówcami, zdaje się, że z panem doktorem. Otóż różnica, jeżeli chodzi o nasze spojrzenie na historię i stosunek do Niemiec i do Ukraińców, tych tylko, którzy się odwołują do tradycji banderowskiej, jest taka, że Niemcy nie budują pomników i nie wychowują w kulcie hitlerowców swojej młodzieży. Tyle, tyle z mojej strony, skoro nie mam więcej czasu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pan z tyłu podnosił rękę. Kto to był? Nie, to nie był pan. To w takim pan, pan, tak jest, bardzo proszę.
Nazywam się Piotr Korczarowski, jestem dziennikarzem i niezależnym publicystą. Pan rektor był łaskaw zacząć tę debatę od takiego zdania, że na Ukrainie tak naprawdę nie ma faszyzmu i neonazistów, tylko jest to pewna propaganda podsycana przez rosyjskie media. No więc ja chciałem wszystkich Państwa zapytać, czy Państwo podróżując na Ukrainę bywają w ogóle gdziekolwiek poza placówkami unijnymi, czy Państwo znacie fakty, ponieważ nie dalej jak dwa tygodnie temu grupa neonazistów ucięła głowę zastępcy komendanta milicji w Doniecku na oczach jego żony. Parę dni temu y, wszyscy znamy wydarzenia w Odessie, gdzie grupa y, Rosjan została zapędzona do jednego z budynków, y, który został podpalony, zginęło czterdzieści osób, y, wiele, wiele więcej jest rannych. Y, Dwa dni temu w Słowiańsku grupa właśnie prawego sektora zmierzająca do, do, do po prostu starcia z mieszkańcami miasta otworzyła do nich ogień z kałasznikowów, zginęło siedemnaście osób. No więc chciałem zapytać, czy w tej debacie, którą tutaj Państwo prowadzicie, gdzie jest miejsce na te fakty, gdzie one uciekają? Czy ta polityka międzynarodowa, czy ta właśnie zagraniczna polityka jest tak wielkim priorytetem w stosunku do tych faktów, że należy przymknąć na nie oko? I puenta już, Chciałem tylko przypomnieć, że stosunki polsko-izraelskie czy polsko-żydowskie kształtuje fakt Jedwabnego, gdzie rzekomo Polacy mieli spalić grupę Żydów w jakiejś tam stodole, co też nie zostało wyjaśnione. I to mamy, o tym mówimy przez siedemdziesiąt lat. A natomiast wydaje mi się, że o ofiarach tych, które były w Odessie, za parę dni już świat zapomni.
I to jest puenta.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu. Pan zgłaszał się jako trzeci. Bardzo proszę.
Ja się nazywam Paweł. Ja się nazywam Paweł Ziemiński, jestem doktorem ekonomii Uniwersytetu Łódzkiego i prezesem Stowarzyszenia Wierni Polsce Suwerennej, redaktorem i kierownikiem programowym studia W P S Production. Chciałem skomentować najpierw to, co powiedziała pani Marczuk, mówiąc, że Ukraińcy nie znają historii, dlatego w tej chwili mogą popełniać pewne błędy. No ja podróżowałem wielokrotnie przez Ukrainę w ostatnich kilku latach i to nikt inny, a właśnie Ukrai- Ukraińcy zachodniej Ukrainy, bo nie ma jednego narodu ukraińskiego, tylko są dwa narody jednak zdecydowanie na terenie Ukrainy, wznoszą w sposób potwierdzany przez władze, szczególnie przez ubiegłego prezydenta Janukowycza, Juszczenkę, pomniki banderowców, one czczą pamięć szowinistycznych, banderowskich przestępców, którzy nie doczekali się procesów międzynarodowych i nie ponieśli kary, tak jak przestępcy nazistowscy. To po pierwsze jest ta różnica. Druga sprawa, chciałbym powiedzieć, zapytać panią Marczuk, jak ona zaangażowana w obronę praw kobiet komentuje wydarzenia ostatnich dni, a szczególnie drugiego maja, kiedy znowu ci sami szowinistyczni banderowcy, popierani do swoich czynów przez wpływowe środowiska żydowskie, pan, pan Igor Kołomajski, pan Feldman, pan i inni ważni osobnicy biznesu i życia politycznego wschodniej Ukrainy, kiedy to na oczach no, prawdopodobnie innych też świadków została zamordowana bestialsko, są, jest dokumentacja w internecie, kobieta w ciąży, przez właśnie bojówki banderowskie na terenie Związku, Domu Związków Zawodowych. Ale, a teraz generalna uwaga ostatnia.
I ostatnia już, tak.
Podejście, które prezentują tutaj wszyscy paneliści, jest metodologicznie zupełnie oderwane od rzeczywistości. To znaczy występuje zgodność wszystkich poglądów i formułuje się pogląd, że jest to jakaś nasza, w domyśle jaka? Nasza, to znaczy Polska, czy może tego środowiska rządzącego Polską od dwudziestu pięciu lat pozycja w stosunku do polityki zagranicznej. Bo naród polski, polscy obywatele są bardzo podzieleni w swoich opiniach i nie ma czegoś takiego jak nasza opinia w stosunku do wydarzeń na Ukrainie. Ona jest bardzo zróżnicowana i krytyczna, dlatego że nie może być akceptowana prowadzona polityka przez pana europosła, szczególnie Saryusza Wolskiego, który mówi o, o tym, że kusząca ma być perspektywa demokracji, dobrobytu zachodnioeuropejskiego, A jednocześnie akceptuje on i autoryzuje praktykę polityczną banderowską, która nie ma nic wspólnego z demokracją wspólnego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu bardzo. Pan, tak, bardzo proszę.
A jeszcze, panie, panie, panie doktorze, chciałem powiedzieć, dlaczego w stosunku do pana nie jest wszczęte postępowanie tak naprawdę karne, dlatego że pan łamie postanowienie zarówno Konstytucji, artykuł trzynasty, bo współdziała pan z osobami o charakterze, których program jest nazistowski, a po, a, a po drugie pan łamie i może pan być ścigany z artykułu sto dwudziestego dziewiątego kodeksu karnego, dlatego że tam jest napisane, kto będąc upoważniony do występowania w, Rzeczy, w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej w stosunkach z rządem innego państwa i inną organizacją działa na szkodę Rzeczpospolitej, temu grozi kara od lat do lat dziesięciu.
Nie, przepraszam, proszę pana, nie, nie. Dobrze. Proszę pana. Proszę pana. Dziękuję panu. Pan zechce. Dziękuję panu. Proszę pana, umawialiśmy się. Proszę pana.
I pan takie przestępstwo popełnił.
Proszę pana, ja pana bardzo proszę. Ja pana nie upoważniałem teraz do zabierania głosu w tej kwestii. Pan miał mikrofon.
Nazywam się Wiesław Czech, jestem Polakiem, obywatelem. Pytanie do pana Saryusza Wolskiego. Czy uważa pan politykę ministra Sikorskiego za wyraźną? I proszę ją scharakteryzować, jeżeli tak. To wszystko. Dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękuję. Zdaje się, ja widziałem panowie studenci tutaj, tak? Bardzo proszę. Może po tej stronie. Ja dam panu mój mikrofon. Tak. Tylko trzy pytania, kolega, najwyżej. Dobrze? Świetnie.
Nazywam się Jakub Piątkowski i reprezentuję sekcję młodzieżową Kongresu Nowej Prawicy. Mam pytanie do pana Saryusza Wolskiego, ale też do pani Marczuk. No zacznę od pana Saryusza. Jaki jest sens brania przez Polskę przez około piętnaście lat dotacji z Unii, skoro przez wejście, po wejściu do Ukrainy, co gorąco pan popiera, takie kraje jak Polska staną się płatnikami brutto z takiej racji, że Ukraina będzie otrzymywać także przez około piętnaście lat dotacje z Brukseli? Czy nie byłoby lepiej, gdyby Polska odbudowała się po latach komunizmu z własnej kieszeni, będąc poza U E, która jak widać nie daje kasy za darmo? I pytanie do pani Marczuk. Czy naprawdę popiera pani wejście Ukrainy do Unii, która już nie jest organizacją międzynarodową sensu stricte, a tworem przypominającym federalistyczne państwo, do którego dąży? Dlaczego Ukraina po zaledwie dwudziestu pięciu latach suwerenności ma po raz kolejny ją stracić na, na rzecz niedemokratycznej władzy w Brukseli? Sama pani mówiła, że marzy o demokratycznej Ukrainie.
Dobrze. Dziękuję panu. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Tomasz Grabarczyk, Kongres Nowej Prawicy. Ja mam takie pytanie, no bo wyraziłbym praktycznie to samo, co tutaj pan z ekonomii, niestety pan mnie wyprzedził, więc już nie będę także tak pan, państwa atakował. Natomiast mam pytanie, państwo są demokratami, a na tak zwanym Euromajdanie protestowało dwieście tysięcy ludzi średnio, a Ukraina liczy czterdzieści pięć milionów ludzi. A na Krymie większość była za Rosją i nadal nie zgadzacie się z tym, że Krym do Rosji został przyłączony, więc nie rozumiem w ogóle, Najwidoczniej demokracja, tak zwana demokracja Unii Europejskiej różni się od tej normalnej demokracji, jaka istniała zawsze. No trudno. I jeszcze mam takie jedno zdanie uwagi do pana europosła Wolskiego. Pan parę razy powiedział, że pan jest centroprawicowcem. No naprawdę proszę nas nie rozśmieszać.
No, pan apeluje o porozumienie z mocarstwem Rosja. Nie, nie będzie porozumienia z mocarstwem Rosja, bo nie chcemy mieć do czynienia z Imperium Rosyjskim i Dmowski dzisiaj żyjący by się z tym nie zgodził. To, co jest dzisiaj interesem Kremla, wcale nie jest interesem Rosjan. I to właśnie z Rosjanami, a to się w tej chwili budzi społeczeństwo rosyjskie, musimy rozmawiać i z nimi się przyjaźnić, a nie z Imperium Rosyjskim. Pan, który się przedstawił, przepraszam, jako publicysta. Neonaziści, proszę pana, są w Rosji, a nie na Ukrainie. Ofiary w Odessie, to jest dokładnie odwrotnie. Dziesięciu spośród nich miało paszporty rosyjskie, a dwudziestu miało paszporty z, czy dokumenty z Transniestrii, więc byli to przybysze, a nie ofiary, a miejsca na te fakty, które pan przywołuje, jest w Russia Today. Pan Paweł Zieliński. Juszczenko nie stawiał pomników Banderze, tak, uhonorował go, ale również otworzył, a byłem przy tym, cmentarz Orląt Lwowskich. Ja nie autoryzuję polityki banderowskiej i nie wiem jak pan Zieliński, ale na cmentarzu Orląt leży Saryusz Wolski.
Ziemiński, Ziemiński, bo byliśmy nawet kolegami w jednym instytucie. Ziemiński, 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 Ziemiński.
Zieliński. Ja powiedziałem Zieliński. Pan Czech. Czy uważam politykę ministra Sikorskiego za wyraźną? Tak. Pan Gawkowski. Po co brać środki? Po to, żeby się rozwijać gospodarczo i nadrabiać zaległości. Odbudowywanie się samemu jest bez sensu, bo takiego skoku do przodu gospodarczego inwestycyjnego w oparciu o własne siły byśmy nie, nie dokonali sami.
Chorwacja potrafiła wybudować autostrady yy, bez Unii.
To?
Chorwacja. W chwili wejścia miała więcej autostrad niż my.
Proszę pojechać do Chorwacji. Proszę pojechać do, do Chorwacji. Kongres Nowej Prawicy, przepraszam, nie, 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 nie mogłem odnotować nazwiska. Mały Euromajdan. Chcę powiedzieć, że Komitet Związków Zawodowych Robotniczych, którego się urodziła dziesięciomilionowa Solidarność, liczył siedemnaście osób. Małe było w pańskich kategoriach Powstanie Warszawskie, Powstanie Listopadowe i Powstanie Styczniowe. W, cał, w całości się zgadzam z wywodem pani Marczuk. Na, na, w Krymie większość za Rosją. Proszę Państwa, nie, piętnaście procent. Przypadkiem i przez nieostrożność Rada trzy w Putinie opublikowała prawdziwe wyniki referendum na Krymie. piętnaście procent było za. Proszę sięgnąć do internetu, to zostało ujawnione wczoraj.
Pan Mieczysław. Co zawiodło w Wilnie? Ukraina zawiodła. Ukraina pierwsza pomarańczowa rewolucja zawiodła i jej elity, a potem, a potem <coughs> prezydent Janukowycz. Proszę pana, do polityki sąsiedzkiej Rosję zapraszano, Rosja odmówiła. Rosję zapraszano, Rosja odmówiła, więc czynienie tego zarzutu Unii jest, jest bezprzedmiotowe. <clears throat> Jak zdemokratyzować Rosję? Pokazać, że Ukraina może być demokratyczna i w dobrobycie, wtedy Rosjanie sami zagłosują za demokracją i obalą dyktaturę. Dziękuję.